Chcieliśmy wszystkich bardzo serdecznie zaprosić
Na nasz film studniówkowy.
Miłego oglądania.
I podziwiania.
Życzymy.
Humoru.
My.
Szczęścia.
Wyjaśnienie. Mieliśmy zrobić film studniówkowy, ale ze względu na to, że na zajęcia szkolne poświęcamy jedynie 18 godzin tygodniowo, to go nie zrobiliśmy. Niektóre sceny zostały ukazane w sposób karykaturalny oraz są specjalnie przejaskrawione i wyolbrzymione. Film nie ma na celu obrażenia ani ośmieszenia żadnej ukazanej osoby. Został nagrany w celach czysto humorystycznych. Życzymy miłego oglądania.
Panie profesorze, co pan robi? Co pan robi, panie profesorze?
O, panie dyrektorze! Witam pana dyrektora. Ja tutaj właśnie nastrajam 316 symfonię. Sam nie wiem, jak ją nazwę. Już wiem, nazwę ją Moje Orły. O, jak późno, będę się już zbierał.
Co ty robisz? Przełączasz kanały? Ty myślisz, że jak ci mucha przeleci przed pilotem, to będziesz mógł zmienić kanał? No tak czy nie? Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Daj mi tego pilota. Słuchaj. Powiedz mi prawo Ohma dla tego pilota. Tego konkretnego pilota.
Ale w zasadzie to jestem tylko informatykiem.
Panie profesorze, niech pan go już tak nie męczy. Chłopak miał jedynie za zadanie sprawdzić, czy usługa w Psykałdach do odtwarzania specyficznych filmów w serwisie działa.
O nie, spalili mi układ autotransformatora czasowego.
O nie, spalili panu układ auto.
A co pan robi?
A, przepraszam.
A więc a kwadrat plus b kwadrat równa się ab kwadrat.
Czy ty siebie słyszysz, człowieku? Jak masz a kwadrat plus b kwadrat, to twoim wynikiem jest c kwadrat. Czego tu można nie rozumieć?
Ale jakie c kwadrat?
No przeciwprostokątna trójkąta.
Przeciw... Co?
O bogowie, pisz! Suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej. Tyle, nic więcej zrobić nie musisz.
Przy prostokątnej.
Jezu, ty się nic nie uczysz. Spójrz na takiego Arystotelesa, on to chociaż myśli.
Cezar się nie starzeje, on dojrzewa. Jego włosy nie siwieją, one jaśnieją. Cezar jest nieśmiertelny. Przynajmniej jak na razie. Cezar to istota doskonała. Zresztą, jako imperator wszechczasów otrzymał pierwsze miejsce w plebiscycie Perspektywa Technika.
O Cezarze, z tego co mi wiadomo, zajęliśmy również 10. miejsce.
To, co działo się w roku 2018, zostaje w 2018.
O Cezarze, w takim razie musimy coś z tym zrobić.
Jaki masz plan, Siwkusie?
W zasadzie jest jeden. Trzeba tylko zmienić władzę, trochę system rządów, wprowadzić nowy system egzamen et tituli.
Zaraz, zaraz, jak to zmienić władzę?
A, nic takiego. Po prostu głośne myślę. Zbierajmy się. Za chwilę rozpocznie się zebranie Senatus Teachers.
Dobrze, czas dokonać kilku zmian.
O, jak ja się cieszę, że cię widzę, mój drogi uczniu. Chętnie posłucham, jakie zrobiłeś postępy w swojej grze. Zagraj mi coś swojego, proszę.
Ale nie.
Nie gadaj, nie gadaj, tylko graj. Nie ma żadnych wymówek. Nie, stój, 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 przestań. Co ty wyprawiasz? Nie słyszysz, jak ten fortepian płacze? Sąsiedzi wokoło słyszą, a ty nie słyszysz? Spójrz, spójrz tylko na te klawisze, jak one pożółkły od twojego grania. To jest stary, zasłużony, czechosłowacki instrument, ale on też ma swoją wytrzymałość. Spójrz na te pedały na dole. Użyj ich do zmieniania zakresu, bo mi się wszystkie struny powyginają. W instrukcji wszystko masz ładnie opisane, a ty z tym fortepianem musisz się po prostu zaprzyjaźnić. Rozumiesz? To graj jeszcze raz. Nie, stój! Ła, przestań, przepadnij, wstań, odejdź! Nie mogę tego słuchać. Całe moje ciało krwawi, gdy słyszę coś takiego. Nie mogę, po prostu nie mogę, bo czuję, że zaraz słuch stracę. Już czuję, jakbym zaczął tracić.
Dobrze. Na dzisiaj mieliście przygotować nowe dramaty. Zapraszam do siebie Juliusza. No dobrze. Za treść otrzymasz mocne 4. Ale musisz popracować nad składnią i fleksją. To będzie 2. Podejdź tu ze swoją pracą.
Nie, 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 nie. To kompletnie nie ma sensu. Zrobimy tak. Pierwsza część będzie drugą. Druga będzie czwartą. A trzecia niech zostanie trzecią.
Ale to sensu kompletnie nie ma.
Sensu to kompletnie nie ma twoja składnia. Lepiej zacznij pisać trzynastozgłoskowcem. Wyjdzie ci to na dobre.
Z czego się śmiejesz? Kiedy w moim wychodku deska zachlapana, zawsze pod ręką mam egzemplarz Kordiana.
Lepiej zachlapana niż brązowe ślady. Wtedy pomagają wyłącznie twoje dziady.
Ej, ej, ej! Wszystkie swoje indywidualne zatargi proszę załatwiać podczas wielkiej emigracji.
Maja fliegt durch ihre Welt, zeigt uns das, was ihr gefällt.
No dobrze, front powoli zaczyna się załamywać. Jak zwykle Włosi nie potrafią zrobić niczego pożytecznego i musimy ich ratować. Mamy początek lutego, a musimy wysłać nasz Afrika Korps tak, aby przepchnąć linię frontu.
Frau Zelek, z tego co rozumiem, kierujemy się wprost na twierdzę Tobruk. Która jest zajęta przez dywizję Australijczyków.
Szajse. Australijczycy to niedorozwinięte małpy będące cały czas pod butem tego grubasa z cygarem. Atakujemy wprost na twierdzę Tobruk. Alles klar?
Alles vorbereitet? Na ostatniej lekcji omawialiśmy sobie model telegrafii wojskowej. Przypominam, że każda telegrafia ma Niezależnych od siebie warstw, ale ściśle współpracujących z sąsiednimi i jest ustandaryzowana. Do odpowiedzi pójdzie Herr Wiśniewski, bitte.
Das OSI Model, Open Systems Interconnection Reference Model, ist ein siebenschichtiges Kommunikationsmodell, das von der internationalen ISO Standardisierungsorganisation entwickelt wurde. Das OSI-Modell hat die folgenden Schichten. 1. Transportschicht.
Nein!
2.
Nein, nein, nein! Zuerst ist Physical Schicht! Komm bitte mit deiner Hefte und deine Hausaufgabe.
Ja bym się nie zatkał z tą Afryką i od razu na Rosję zrobił nalot.
Dobrze gada! Na Rosję!
Podbić wschód!
Cisza! Jesteście nienormalni! Niby dorośli ludzie, a takie głupoty Przyjdzie zaraz rosyjska zima i te wasze samolociki będą bezużyteczne. Jesteście
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
No nie no, tak nie może być.
Co proponujesz?
Jeżeli chcemy, by Sowieci pierwsi wystrzelili człowieka na Księżyc, musimy ich poprosić o pomoc.
Przecież to szaleńcy!
Nie mamy wyboru.
Krzysztofie, wyprowadziłeś już wzór na piątą prędkość kosmiczną?
A nie ma tylko czterech?
Ale jak mam to zrobić?
Spokojnie, musicie nam zaufać.
Przecież nie mam żadnego pisaka.
Pisakowy!
No, możemy powoli zacząć przyspieszać. Przepisane?
Nie. Nie.
No to liczmy dalej. Aby obliczyć konkretną paralaksę i kąt wystrzelenia z orbity okołoziemskiej, musimy...
Wolniej!
Krzysztofie, ja bym się cofnął do trzeciej linijki i zamienił twoje G na deltę, bo tak to nie rozpatrzymy chyba wszystkich przypadków.
No.
Przepraszam, ale co z astronautą?
A z astronautą sprawdzimy go osobiście, personalnie, dlatego przyjmiemy jego masę i numer ze spisu.
No to rozpatrzmy kolejny przypadek.
Wolniej!
No i w ten oto sposób możemy obliczyć masę Słońca z kota biegającego w garnku. Rozumiecie?
Panie kierowniku, wszystko gotowe do przeprowadzenia testu.
Czy wszystkie parametry są ustawione na pozycję numer 4?
Nie, ale mieliśmy przeprowadzić test przy maksymalnej pracy systemu.
Czwórki wystarczą. Gdzie są ładniejsze pokrętła, możesz ustawić na pozycję numer 5.
Panie kierowniku, jedyne co mnie martwi to to, że nawet inżynierowie mówili, że konstrukcja może tego nie wytrzymać.
Proszę się nie martwić. Zapewniam cię, że to wydarzenie przejdzie do historii. A co więcej, ile filmów o tym wybuchu nakręcą.
O wybuchu?
Testu znaczy się. Proszę się nie martwić. Panie Aleksandrze, proszę wcisnąć czerwony przycisk w celu rozpoczęcia testu.
A teraz specjalnie dla Państwa na Sylwestrze z dwójką wystąpi jedyna i niepowtarzalna Hanna Wachowiak.
Białystok! Bum, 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 tu nie liczy się już czas. Heja! Bum, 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 nie poróżnią nigdy nas. Heja! Nalej! Podajcie wina pełen dzban! Nalej! Wypijmy za tych, co...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Drodzy Państwo, zapraszam do sali.
Drodzy Państwo, dzisiaj zajmiemy się oceną dojrzałości, masy i wieku płodu w praktyce na fizycznym sprzęcie. Wiecie, co macie robić. To do dzieła.
Ale proszę pana, my nawet jeszcze tego nie omawialiśmy w teorii.
Hola, hola, czy wy mi chcecie powiedzieć, że jesteście na trzecim roku najlepszej uczelni medycznej w kraju i wy nawet nie wiecie takich prostych tematów? Panowie, to już dawno powinno być przerobione u pani profesor Czerwiec.
My na opiece położniczej przerobiliśmy tylko podstawowe informacje przez cały semestr. W gruncie rzeczy to nie mieliśmy nic o odbiorze porodu.
Głównie to omawialiśmy prezentację w Prezi.
Hola, hola, czy wy mi chcecie powiedzieć, że jesteście na trzecim roku najlepszej uczelni medycznej w kraju i wy nie wiecie, jak odebrać poród? Panowie, no nie rańcie mnie! Naprawdę nie przerabialiście tego na opiece położniczej?
No nie, proszę pana.
Dobrze, w takim razie zapraszam z krzesłami do przodu. Nie siadaj tak blisko, to nie są zajęcia z programowania. Panowie, to jest cały cykl dziewięciomiesięczny przebiegu ciąży kobiety. Czy tutaj jest coś niezrozumiałego? Wszystko jasne? Rozumiecie? Wiecie, o co chodzi? Tak? To lecimy w to zadanie jak dzik w żołędzie. Zapraszam.
A, co wy tu robicie? Nie, nie, nie.
Każda władza tego świata.
W końcu i tak skończy się.
Książek masz tutaj na lata.
A i tak nie uczysz się.
W naszej szkole pod tym dachem
wzory przekształcane są.
Dzień jak co dzień, dzień po dniu.
Poznajesz nauki trud.
Jestem reżyserem.
Jestem reżyserem.
Ja też jestem reżyserem.
Był tu jeszcze jeden reżyser.
Ale nie wytrzymał już tego filmu.
Nikt go nie wytrzyma.
Jakby trochę jestem smutno, że przeszkadzaliśmy paniom sprzątaczkom, które bardzo szanujemy i przepraszamy z góry.
I przepraszamy was wszystkich, że musieliście to oglądać.
Nie chcieliśmy nikogo obrazić, naprawdę. Jakby to nie było w naszym celu.
Chcieliśmy, żeby to było śmieszne, a wyszło Żałośnie. I to nasza wina.
Mamy nadzieję, że kolejne roczniki poprawią się i zrobią lepszy film studniówkowy.
Bo to po prostu nie jest tak, jak myślicie. To nie jest takie proste. To musimy tu zostawać do nocy, być tu i jeszcze nikt nie umie tekstu, a my nie mamy scenariusza, a jesteśmy reżyserami. I to nie jest tak, jak myślicie, że hop, siup i jeszcze kamerzysta nie chce nam kamerować.
Chcieliśmy bardzo przeprosić tutaj zgromadzonych nauczycieli zespołu szkół elektronicznych. Wielu z nas siedziało po nocach, głodowało, nie spało, poległo też.
Poległo.
Już kilku naszych towarzyszy nie ma z nami.
Jestem reżyserem.
Ale tak całkowicie poważnie, to dziękujemy za to, że dotrwaliście do końca.
Tak serio, serio.
Film już tak nie miał nikogo obrazić, urazić.
Urazić, dotknąć, skrzywdzić.
Był
Chcemy zostawić...
zrobiony wyłącznie w celach humorystycznych.
Możesz mi nie przerywać?
Nie będę reżyserem. Chcieliśmy też podziękować paniom sprzątaczkom za to, że pomogły nam.
Wytrwały, mimo że chodziliśmy brudnymi butami po ich czystych korytarzach.
Proszę, nie miejcie nam tego za złe. Jedynie co, tak słowem zakończenia, dopóki napisy końcowe lecą, chcieliśmy wam jeszcze powiedzieć, że ten film...
Byście nas zapamiętali na kolejne kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Pozytywnie. Były wzloty, upadki, ale zapomnijcie o upadkach. Zapamiętajcie tylko wzloty.
Liczymy też na to, że kolejne klasy dokończą fabułę filmu i zrobią ciąg dalszy.
I tradycję tej ostatniej sceny.
Tak.
Bo to taka nasza spowiedź.
Chcieliśmy też podziękować kamerzyście, który był, wytrwał z nami,
Był niemiły, ale wytrwał.
ale wytrwał.
Nie chciał nagrywać, ale nagrywał.
Ale wytrwał, nagrywał. Film możemy znaleźć też najprawdopodobniej będzie udostępniony na jego kanał na YouTubie, gdzie możecie zostawić lajka, napisać komentarz, <laughs> dzwonek
I kliknąć subskrypcję kanału! A ta subskrypcja pojawia się tu, i tu, i tu, i tam, i tam, i ją!
tu i tam, i tam, i tam, i wszędzie. Nie zapomnijcie wcisnąć też oczywiście naszego pięknego dzwoneczka, guzika, żeby być na bieżąco z kanałem naszego kamerzysty.
Guzika! Czerwony jak ten mikrofon! Tak.
Tak.
I ją.
Yo.
Cześć.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Jeszcze raz.
Aha, tak.